Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, no święta się zbliżają, więc podsyłam Wam przepisy, ale ja to zawsze powtarzam. Te przepisy możecie korzystać cały rok, no bo po pierwsze nie wszyscy obchodzą święta, a po drugie, bo dlaczego nie zrobię sobie sałatki takiej, jaką Wam dzisiaj polecę. Bo chciałabym Wam polecić naprawdę mega szybką sałatkę. E, I to znowu nie będzie za wiele składników, więc mam nadzieję, że znajdziecie chętnych na ten przepis, żeby skosztować, popróbować i czekam na Wasze opinie i czekam na Wasze y, jakieś tam propozycje jeszcze e, właśnie na ten nadchodzący okres. Za chwilę wiosna, wiosna już będzie, no bo już pierwszy dzień wiosny mamy za sobą. Także kochani, przyjdą świeże warzywka, świeże owoce, będzie się działo. Dobra, ale póki co jeszcze przypominam tylko ostatnie przypominajka i bierzemy się do roboty. Przypominam, raty do dwudziestego siódmego plus do tego za dwieście złotych możecie otrzymać szatkownicę plus osłonkę z funkcją obierania. Także jak coś, to dzwońcie, piszcie. E, ci, co dzwonią i piszą i nie zawsze mogę odebrać, to przepraszam. E, no życie goni jak szalone, także e, dobra, lecimy z tą sałatką. Słuchajcie, e, i teraz tak, oczywiście ja tu zaczęłam sobie robić coś innego, e, bo chcę Wam podpowiedzieć. Tutaj potrzebujemy jajka, oczywiście ugotowane, i kalafior. I kalafior też ugotowany. I teraz jak to zrobić, żeby się nie narobić, a żeby zrobić te dwie czynności, czyli ugotować kalafior i jajka w tym samym czasie, na tym samym prądzie, w tej samej wodzie. Słuchajcie, odpalamy na Cookidoo gotowanie jajek. Wpisujemy e, po prostu w przepisach gotowanie jajek e, i robimy to według właśnie przepisów. Bo tak, gotować jajka możecie z Cookidoo, gotować możecie e, jajka według tych takich naszych ikonek. E, I teraz tak, zacznijmy od tego, że ja tu właśnie gotowanie jajek robię z Cookidoo, dlatego że chcę wykorzystać e, ten czas, ten prąd i tą wodę. czterysta gramów wody wlewamy do naszego naczynia o temperaturze pokojowej, dlatego że wtedy e, lepiej się ugotują te jajka. I słuchajcie, wkładamy koszyczek. Ja już tu mam przygotowane jaja, e, cztery jajka. Oczywiście u mnie jest dwa, cztery, sześć, no bo przecież wiecie, jak to u mnie jest. Więc ja gotuję e, sześć, wy sobie ugotujcie cztery, jeśli potrzebujecie, jeśli nie, możecie zawsze sobie je zostawić i potem smacznie zjeść. I tu są schłodzone, moje nie są schłodzone, więc też się ugotują. No i teraz tak, czas gotowania zależy od preferencji. Właśnie, tak jak każdy lubi, ale tu do sałatki potrzebujemy koniecznie jajka twarde. Jeśli chcecie miękkie, dziesięć minut. Jeśli chcecie miękkie, żeby żółtko było płynne, a białko twarde, jedenaście minut. Miękkie, czyli wtedy żółtko płynne, dwanaście minut. Ja wiem, każdy potrafi sobie czytać. Jaja na twardo trzynaście minut, a jaja na bardzo twardo czternaście minut. I ja sobie użyję te czternaście minut. E, zakładamy miarkę z pokrywą. I tu ja oczywiście zmieniam sobie. Zakładam jak najbardziej pokrywę.
Pokrywę zakładamy, bo e, no bez tego wiecie, Thermomix nie ruszy. I zamiast e, miarki daję sobie waromę. Na waromie rzucam kalafior. Słuchajcie, mały kalafior, wagowo nie wiem jak to tam wyjdzie. Teraz y, kalafior póki co, no wiadomo, nie jest to jakiś świeży, ale znalazłam taki mały. No i wkładam go właśnie do tej naszej waromy, zamykam pokrywą. I słuchajcie, pamiętacie, czternaście minut. Ustawiam sobie czternaście minut e, i będzie gotowanie jajek razem z kalafiorem. A, do tego ja sobie ten kalafior jeszcze posypię trochę kurkumą, żeby miał inny kolor. Możecie go też trochę posolić. No i tu niestety nie będę mogła skorzystać z waszych patentów na obieranie jajek, no bo tak, tutaj e, tak naprawdę one nie są w wodzie, ale e, spróbuję włożyć do szklanki, poruszać czy tam do słoika i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, koniec gadania, do roboty. czternaście minut, waroma, obroty jeden. Oj, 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 widzicie? Dobra. Gotowanie kalafiora razem z jajkami. Trochę to ostudzimy i wracamy do sałatki. No i kochani, mamy to zrobione. Kalafior ugotowany, jaja e, ugotowane, ostudzone. Teraz robimy dalej naszą sałatkę, bo tak naprawdę teraz już tylko pomieszamy składniki i będzie super. E, no i tak, kalafior z racji tego, że mam dosyć duże kawałki, więc ja sobie pozwolę go jeszcze rozdrobnić. No bo do surówki, do surówki, do sałatki muszą być drobniejsze. E, no i też rozdrobnimy jaja. Zaraz będę cała w kurkumie, to już to będzie hit, ale dobra, szybko wycieram ręce. Dobra, e, zamykamy to. I teraz niech będzie dwadzieścia sekund, obroty trzy. Rozdrabnianie kalafiora. No i dobra, kalafior się rozdrobnił. Jeśli chcecie mniejsze, ja zostawię sobie takie kawałki. O, i właśnie ta kurkuma pięknie zrobiła, że ten kalafior mi się wymieszał. Ja zostawię takie kawałki, bo teraz tak, dorzucę jeszcze jajo i też muszę je rozdrobnić, więc jeszcze pokroję cztery jaja e, i jeszcze dam na rozdrabnianie, tak? Czyli e, no też damy dwadzieścia sekund, niech będzie obroty trzy, niech to wszystko się razem ładnie rozdrobni. I będziemy łączyć. Słuchajcie, teraz jeszcze patent jest taki, że potrzebujemy rukolę. Yy, ja rukolę umyłam i dałam do koszyczka, ale możecie też równie dobrze skorzystać z naszej waromy, tak, żeby wysuszyć tą naszą rukolę. Dobra, lecimy, lecimy z tym przepisem, no bo niestety ta sałatka musi się jeszcze schłodzić, żeby ją zjeść. Kochani, praktycznie już sałatkę mamy wymieszaną. Zrobiło się tak żółciutko, zobaczcie, tak wiosennie żółciutko. Także jest idealnie wymieszane e, Jajka z kalafiorem. Do tego dorzucę sobie pół, e, pół puszki groszku. Możecie dorzucić też kukurydzę, jeśli nie lubicie groszku, ale będzie trochę żółto, tak? Dobra. Do tego dodajemy trzy łyżki majonezu, no i przyprawy, sól, pieprz. Tu już do smaku, każdy sobie do smaku doprawi. E, nie wiem, zobaczymy, tak mniej więcej ja dam pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki soli. O, sól się kończy. Znowu sól się kończy. Dobra. I teraz wymieszamy, tylko pamiętajcie, tu robimy e, mieszanie, tylko mieszanie, czyli musimy wyjść z noża i dać obroty wsteczne. E, niech to będzie tym razem trzydzieści sekund. Dobra, i obroty wsteczne, obroty też niech będą dwa. Mieszamy i jeszcze jeden tak naprawdę krok i pokażę Wam, co dalej. Dobra, na tym etapie tak naprawdę surówkę, surówkę, co mi z tą surówką dzisiaj? Sałatkę mamy zrobioną, wymieszaną. Yy, no, tylko fajnie właśnie by było, żeby ona się przerobiła, tak? No zobaczcie, wygląda no normalnie sałatka, tak? Zrobiona z kawałkami warzyw, żeby, yy, pokazuję to, żeby nikt nie powiedział, że Thermomix wszystko robi na papkę, na ciapkę, więc są kawałki warzyw. I teraz patent taki jest, że dajemy wokoło talerzyka rukolę. Jeśli nie lubicie rukoli, słuchajcie, możecie dać sałatę, możecie dać szpinak, możecie dać roszpunkę, co tam sobie chcecie. Ważne, żeby było coś zielonego. Dobra, rozłożyłam, zrobiłam takie gniazdko i do tego daję naszą sałatkę. Słuchajcie, sałatkę. Oj, oj, ale rozmach miałam. I to muszę na razie wstawić do lodówki, bo muszą się przerobić nasze smaki. Zobaczcie, jak pięknie wygląda nasza sałatka. Tak niewiele trzeba. A zobaczcie, no nie, nie powiecie, że na stole nie będzie to wyglądało ładnie. Widzicie? Tak, w tak krótkim czasie. Ja już spróbuję. Hmm, kalafiorek jest taki al dente, nie jest e, rozciapkany, więc to będzie super sprawa. Dobra, do lodówki i za jakieś dwie godzinki spróbujemy. No więc kochani, tak wygląda moja sałatka na stół. I niekoniecznie to musi być na święta, może być na co dzień. Posypałam jeszcze troszeczkę pieprzem, ła, spada ten e, rukola. Posypałam pieprzem, groszkiem do dekoracji i degustujemy. Patrzcie, wszystko spada. Jejku, już nie mogę się doczekać spróbować. Mmm. Dla mnie rewelacja, ale ja uwielbiam rukolę. Mhm. Także, kochani, polecam Wam mega szybką, prostą sałatkę z kalafiorem, z jajkiem i groszkiem. Życzę smacznego i miłego dzionka i oczywiście czekam na Wasze propozycje, co i jak byście chcieli jeszcze przed świętami. Wiem, że nie wszystko zdążę, bo też nie będzie się tak oglądać, nie oszukujmy się, bo nie ma już na to czasu. Także miłego dnia, buziaczki, pa pa!